Hejka, witajcie. Od ma- najmłodszych lat e, byłem takim trudnym dzieciakiem, jak to wszyscy mówili, bo mama musiała ze dwa razy w tygodniu do szkoły chodzić przez moje bójki. <laughs> Potrafiłem bić się z dwoma, z trzema naraz, e, całą podstawówkę po prostu, co przychodziłem do domu, obdarte spodnie, podbite oko. E, nie, nie stanowiło to za dużego problemu dla mojej mamy, jeżeli miałem oko podbite, tylko bardziej, że miałem ciuchy rozwalone. No oczywiście to były czasy, że w domu jeszcze dostałem poprawkę za to, że się w ogóle gdzieś tam biłem. Dzisiaj by mamusia po, po, pogłaskała. Myślę, że to były lepsze czasy. E, aczkolwiek nigdy, nigdy nie było tego tak, że, mm, że sam zaczynałem. Zawsze byłem gnębiony z tej, mm, gnębiony przez to, że byłem z biednej rodziny. Miałem biedniejsze ubrania, biedniejsze w ogóle e, plecak, wszystko takie gorszej jakości, a inne osoby pochodziły z bogatszych rodzin, gdzie, gdzie naprawdę na poziomie, ja sobie nie wyobrażam, pamiętam pierwszy raz, jak kupiłem sobie spodnie, buty oryginalne Reeboka, to były moje pierwsze buty, miałem już wtedy dwadzieścia, chyba dwa lata, to były pierwsze moje jakieś buty, które właśnie były troszkę lepsze. Reeboki do dzisiaj pamiętam, chyba pięćdziesiąt euro w Irlandii kupiłem, jak wyjechałem właśnie pierwszy raz za granicę. Ale nie będziemy tu mówić o naszym, o moim dzieciństwie, o moich początkach. Chodzi tutaj dzisiaj o to, <clears throat> jak trzeba walczyć, jak moja walka wyglądała właśnie na tych kontraktach, bo każdy się boi, każdy się zastanawia, co to będzie, jak wyjadę, co to będzie, na jakich ludzi się trafi. No niestety nie jest kolorowo i nieraz trzeba było pięści podnieść i walczyć. Tak naprawdę, tak jak właśnie na ringu musiałem walczyć i czasami się śmieję, moi znajomi się śmieją, że jakbym dostał propozycję do Fame'a, <laughs> czy bym się zdecydował? Tak, pewnie bym się zdecydował, bo to, bo to jakoś w mojej krwi jest. Najlepiej jakby był ktoś właśnie, z kim, z kim miałem spinę na, na, na kontraktach. Ogólnie nie jestem konfliktową osobą, aczkolwiek mając te dwadzieścia lat, tak, tak, byłem. W wieku dwudziestu lat często właśnie szukałem zaczepek.
Nie jestem z tego dumny. Dorosłem już, że prawie no, czterdzieści dwa lata mam, no to czas najwyższy się troszeczkę ogarnąć, aczkolwiek y, są zawsze granice. No i te granice parę razy ta druga osoba przekroczyła i doszło do tego, co doszło. Pierwszym razem pamiętam, bo chcę właśnie dzisiaj powiedzieć wam jakieś takie przykłady, jak to, jak to ja miałem. Może wy się podzielicie, może też mieliście jakieś takie zajścia, takie sytuacje z, z ludźmi. Wiecie co, generalnie zanim jeszcze powiem, jak to się wszystko, jakie tam historie, to ze trzy historyjki wam powiem, to najczęściej zauważyłem, że to są osoby często mało inteligentne, które uważają się za lepsze od innych. Często właśnie tak się zdarzało, że są lepszymi spawaczami, yy, mają więcej pieniędzy, yy, mają lepiej życie ułożone yy, i oni często właśnie próbowali przewyższyć tych drugich. To są, to są wiecie, zaburzenia, zaburzenia e, psychiczne jakieś, e, to się, to się powinno leczyć, e, iść na terapię i wyleczyć. E, Uważam w sumie, że każdy z nas powinien jakieś tam przerobić z swojego dzieciństwa i, i w ogóle z życia jakieś rzeczy u psychiatry czy u psychologa, lepiej u psychiatry. E, powinno się przerobić właśnie jakieś takie niezamknięte rozdziały, niewyjaśnione, e, bo, bo, bo to później się odbija, odbija w przyszłości. No i pierwszą taką sytuacją w moim właśnie, e, w moim takim zawodowym życiu to była Polska. Niestety w Polsce się zaczęło, przyszedł właśnie do nas na brygadę chłopaczek. Później się zaczęliśmy w miarę, w miarę dogadywać, aczkolwiek był bardzo nielubiany na brygadzie. To była osoba, która donosiła cały czas, potrafiła, kiedyś taka lista była, punktacja od pracodawcy za, za to, żeby dostać bonusa. O, i tak, podpierdolenie kolegi, tyle i tyle. Później podpierdolenie kolegi, z którym się piło wczoraj, tak? Później coś tam i tak, i, i wyżej, i wyżej. I tam taka, pamiętam, że jedno z ostatnich miejsc najwyżej notowanych to było <clears throat> podpierdolenie kogoś <clears throat> do majstra przy nim. I on właśnie taki potrafił być. Potrafił przy majstrze stać i na ciebie donosić. No i to bardzo irytowało ludzi. To zbierało w każdym, potęgowała powoli, powoli złość w jego kierunku. Aż w końcu to się, to się stało, że wyszło na mnie. Była sytuacja, że rozmawiałem kiedyś przez telefon na przerwie. To nie była, nie była praca, ale to nie, nie o to chodzi. Rozmawiałem przez telefon, a on tam usilnie coś mi do tego telefonu gadał. Prosiłem go raz, drugi, trzeci, żeby się zamknął. E, Później troszeczkę mu gorzej coś powiedziałem, no i on się oburzył, jak skończyłem rozmawiać i złapał mnie za szmaty. W tym momencie nie wytrzymałem i po prostu, no znokautowałem go, dostał parę razy tak dosyć mocnego gonga i położył się na stole. Odciągnęli mnie chłopaki, e, dosyć, dosyć mocno, mocno wtedy mu przywaliłem. To byłem, mia-, miałem dwadzieścia parę lat, gdzie, gdzie właśnie siłownia, e, taki byłem cały czas nadmuchany, odżywki, kreatyna, białko, węgle i, i dobre odżywianie i byłem taki, słuchajcie, taki naprawdę pobudzony bardzo i, i no i no nie oszukujmy się, jak ma się dwadzieścia lat, to ten testosteron jest wyższy, szuka się właśnie gdzieś wszędzie rywalizacji, a to, że ktoś właśnie łapie, złapał mnie, to przeskoczyło coś i no dzisiaj wiem, że, że to źle zrobiłem, że mogłem jakoś to inaczej zrobić, chociaż tak instynkt człowiek taki ma, że po prostu broni się. No i wiecie, no, na początku myślałem, że on poszedł, doniósł na mnie, ale zdziwiłem się, to nie on doniósł, brygadzista doniósł na mnie, taka jego praca, musiało się tak stać. No, dostałem naganę, dostałem tylko naganę, gdzie w prawdziwym świecie powinienem po prostu zostać wyrzucony, on tak samo, ale dostałem naganę i na tym się skończyło. Podaliśmy sobie później rękę. On się śmiał, znaczy śmiał, on tam po-, mówił, że powinien mieć do niego szacunek, bo on jest ode mnie starszy. Aż rok był starszy ode mnie i powinien mieć do niego szacunek i nie wiem, całować go chyba po stopach. Chłop miał tak ambicje przerośnięte, że, że to było nie, niezbyt, niezbyt fajne. Na dzień dzisiejszy się uspokoił, jest całkiem inną osobą. Myślę, że ta akcja, ta, ta, ta cała, ta cała sytuacja troszeczkę dała mu do myślenia. Mnie również, ale myślę, że postąpiłbym jeszcze raz tak samo, jeżeli ktoś podnosi rękę na mnie, bronię się. Tak to wygląda, bronię się zawsze i, i, i zawsze tak będę robił, nie zważając na konsekwencje, chociaż powinienem, powinienem zważyć na konsekwencje, powinienem pomyśleć, co się stanie. Drugą taką sytuacją <clears throat> była już w Holandii. Ale tam było gorzej. Tam było gorzej w Holandii, słuchajcie. Też taki Andrzej był ode mnie wtedy starszy. O, wiecie co, ja miałem wtedy ze trzydzieści. Który to był rok? dwa tysiące chyba siedemnasty? Nie, jeszcze wcześniej chyba. Chyba siedemnasty albo szesnasty, tak. Byłem, byłem w Holandii, pracowałem na fajnym projekcie, suwnicę robiliśmy. No i był taki Andrzej, też taki starszy ode mnie, bo on już wtedy miał koło pięćdziesiątki, czterdzieści siedem lat może. Może około pięć-, no, blisko pięćdziesiątki. No i wielki facet, taki dwa razy jak ja, bu, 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 i wszystkimi tam u, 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 rządzić chciał, co nie? Wszystkimi, odkąd przyszedłem, ale dla mnie było okej. No i zdarzyła się sytuacja, że poprosił mnie, żeby mu przelew zrobił na, na przelew komornika, bo żeby żona nie wiedziała, on mi odda te pieniądze. No i stała się taka sytuacja, że coś tam pomylił się, źle podał mi dane do tego konta, wysłałem, te pieniądze zniknęły. Przyjechałem z urlopu, on mi tych pieniędzy nie chciał oddać, e, aż w pewnym momencie od słowa do słowa. E, I taka sama sytuacja, tylko że wtedy pracowałem na wysokości. Słuchajcie, stałem na, na dźwigarze, który miał no, od ziemi było z pięć metrów może i on po prostu od słowa do słowa był na dole, ja na górze, wszedł na tą zwyżkę, wjechał do góry, złapał mnie i chciał mnie z dynki pociągnąć, chciał mi przywalić, ale schyliłem głowę. No na szczęście, bo chciał mi trafić oczywiście w nos, to jest taki punkt krytyczny, jeżeli wiecie, jak to fajterzy mają, jeżeli dostanie się w nos, trz, łzy od razu lecą, przez chwilę nic nie widzi się i jest praktycznie po tobie, bo już tamta osoba cię może naprawdę dojechać. E, zareagowałem tak, jak powinienem, głowę pochyliłem, uderzył po prostu w górną część głowy. No i zaczęło się, zaczęło się. Dostał raz, drugi, trzeci, przewrócił się na maszynę. Oczywiście ta sytuacja cała działa się na górze. W tym momencie, co on mnie złapał, staliśmy na krawędzi, na krawędzi i, i w tym, w tym momencie, jak staliśmy na tej krawędzi, taka adrenalina trafiła mnie, że albo on, albo ja. E, znowuż była sytuacja właśnie, że nie myślałem. No i zacząłem go punktować. To po żebrach, to po twarzy. <laughs> Chłopaki się śmiali z boku, że to jak na prawdziwej walce, jak snajper trafiałem mu w oko. No, konsekwencją tego było, było roz, roz, rozcięte, on tu miał e, łuk brwiowy chyba i tutaj pod okiem rozcięte. Przyjechali, zabrali go na pogotowie, do szpitala, nie na pogotowie, na szycie. Trochę tam zaczął grozić mi, że zgłosi to na policję, jednakże wzięli mnie na rozmowę. Przyjechał z mojego biura koordynator, wziął mnie brygadzista z tej firmy, Holender, siedli ze mną i zaczęli się wypytywać, jak to się stało. I wiecie, co jest najśmieszniejsze? W Holandii jest tak, że jeżeli jest bójka, to nieważne, kto zaczął. Ci, co uczestniczą w bójce, obydwaj wylatują. Dyscyplinarnie, bez gadania. A tutaj brygadzista powiedział, właśnie to mi powiedział, ale z racji tego, że byłem jego najlepszym spawaczem, e, zostawi mnie, a tamtego wywalił. Byłem troszeczkę wystraszony, bo groził właśnie tamten policją e, i, i, i myślałem, że będę miał jakieś konsekwencje, jednakże e, biuro i jego i, i brygadzista powiedzieli, że w takiej sytuacji e, oni wszyscy są za mną.
Będą świadczyć, że to nie ja zacząłem, on przyszedł na moje stanowisko i zaczął, bo taka prawda była, on przyszedł na moje stanowisko. Tak jak wam kiedyś powiedziałem, ja nie szukam zaczepek. One przychodzą do mnie. No i to były takie dwie, takie chyba najcięższe sytuacje. Tutaj mówię, no grubo już było, bo gościu miał ładnie rozwaloną jedną część twarzy. Nic go tego nie nauczyło. Poznałem ludzi, którzy, którzy pracowali z nim w późniejszym okresie i mówili, że facet się nic nie zmienił, dalej jest cwaniaczek, dwa, dalej próbuje ludźmi dyrygować, zastraszać ich, bo on przez swoją budowę, taki donośny głos, próbuje dominować nad innymi ludźmi i nic go to nie nauczyło. I to jest najgorsze, że tacy ludzie się nie uczą. On może co kontrakt po prostu dostawać po, po mordzie, a on dalej będzie niestety, dalej będzie świrował. I kolejną sytuację miałem też w Irlandii Północnej. Tam na szczęście nic takiego poważnego nie było. Był też u nas taki chłopaczek, chłopaczek, on był ode mnie też może starszy ze siedem lat. Już miał wtedy ze czterdzieści, ja miałem trzydzieści parę. I <clears throat> też ura bura, co to ja, jaki ja nie jestem spawacz, ja to ten, tego, a przyjechał na ten kontrakt ten sam co my, gdzie wcale nie trzeba było być Bóg wie jakim dobrym spawaczem. To już wam kiedyś opowiadałem o moim najgorszym kontrakcie, właśnie to było tam w Irlandii Północnej, miejscowość Antrim pod Belfastem. Spawałem naczepy i żadnych nie trzeba było być wielkim spawaczem. On ura bura. I słuchajcie, i też y, zamykał się w pokoju, chlał i, i słuchajcie, pierwsza w nocy potrafił muzę słuchać. Y, poszedłem kiedyś, nie wytrzymałem, zwrócić uwagę, uwagę, żeby z-, ściszył to, bo inni śpią, jest pierwsza w nocy. Y, skoczył na mnie nachlany, że to jest cicho, że on to puszcza tylko z telefonu, bo to, bo tamto. Y, no i słowo do słowa, y, zaczął się do mnie tam z łapami. Y, Wycofałem się, wycofałem się, żeby nie, nie walczyć, bo powiem szczerze, że to nie jest dla mnie, nie chcę sobie robić problemów. Lubię się czasami bić, bo to, to chyba we krwi się ma, ale wycofałem się i odchodząc do pokoju na mnie skoczył. Obróciłem się, złapałem go za szmatę i tak przerzuciłem go przez pół korytarza. Wyszedł drugi kolega. Tamten momencie, kiedy zaczął wstawać, podleciałem, już byłem przyszykowany, żeby go niestety dobić. I w tym momencie złapał mnie kolega za rękę, mówi: Grzesiek, daj spokój, nie warto. Tamten wstał, zaczął się rzucać. Jurek był dosyć postawnym, wielkim facetem. Na siłowni sto czterdzieści kilo na, na serię brał po, po osiem dziesięć razy. Sam z nim chodziłem na siłownię, <laughs> więc kawał chłopa, dużo siły. Złapał go tylko jedną ręką, wepchał go do tego pokoju. Mówi: zostań, zamknij, zamknął drzwi. I na tym się cała sytuacja skończyła. Gdyby on nie wyszedł, pewnie znowuż by była kolejna niepotrzebna zadyma.
I to takie są trzy takie, bo nie, nie będę opowiadał, już jest piętnaście minut filmiku, mogę takich historii wam mnóstwo opowiedzieć. Oj, przepraszam. Mnóstwo takich historii, gdzie właśnie na tych kontraktach trafiają się tacy ludzie. Często lepiej jest po prostu odpuścić, bo można za mocno kogoś uderzyć, albo nie, niefartownie go trafić gdzieś tu i, i możecie mieć strasznie duże problemy, możecie nawet przecież pójść do więzienia. Ja, ja wielokrotnie nie myślałem o tym. Bliżej tej czterdziestki chyba zrozumiałem, że nie warto, nie ma sensu. Czasem lepiej odpuścić, aczkolwiek wiem, wiem, że jeżeli ktoś naprawdę podejdzie do mnie, złapie mnie, czy będzie mnie chciał uderzyć, będę się bronił, bo, bo to zostaje. Tylko że to jest to, że z czasem próbuje się, im człowiek starszy, tym więcej próbuje rozmawiać, więcej ma większą nadzieję, że coś uda się po prostu bez walki, bez bitwy zakończyć. Dużo jest oczywiście takich ludzi, którzy do, do których to nie dociera. Często właśnie alkohol, narkotyki powodują to, że te osoby nie myślą racjonalnie i dopiero na następny dzień, kiedy wyczeźwieją, zaczynają otwierać oczy, a to zrobiłem źle. Ale w następnym momencie zażywając cokolwiek, właśnie jakieś, jakieś używki, znowuż klapka przeskakuje. Może wystarczy pomyśleć, żeby nie ćpać, nie chlać. Może życie będzie wtedy lepsze. Ja osobiście, tak jak wam powiedziałem, od paru lat praktycznie unikam wszystkiego. Dwa, trzy razy w roku się napiję, ale to nie napiję się, żeby, bo Bóg wie jak się nachlać, tylko okazjonalnie jakieś urodziny czy Sylwester gdzieś się napiję, czy jakieś ognisko ze znajomymi. Owszem, można, ale generalnie nie ma sensu, to jest trucizna, to dla wielu ludzi jest coś, co nie powinno w ogóle być legalne, czy w ogóle to, to nie powinno istnieć, bo dostają po prostu go, białej gorączki, jak, jak zażywają. Myślę, że myślę, że nie jedno z Was miało takie sytuacje, takie właśnie przeżycia. Piszcie na dole, piszcie w komentarzach, jak u Was to wyglądało, czy też trafialiście na takich półgłówków, czy mieliście jakieś takie spiny. Każdy, każdy z nas ma walkę, całe życie to walka, więc piszcie. Jeżeli podobał Ci się ten filmik, zostaw pod filmem łapkę w górę i napisz komentarz, co naprawdę Ci się tam bardzo podobało. A jeżeli w przyszłości zamierzasz jeszcze oglądać e, pełne wartościowe filmy na moim kanale, zapraszam do subskrybowania tego kanału. Wystarczy, że też pod filmem naciśnięcie ten przycisk, czy na czerwono napisane subskrybuj, do tego dzwoneczek, dzięki czemu w pierwszej kolejności za każdym razem, co wrzucę nowy filmik, za każdym razem będzie YouTube Was informował o tym i będziecie mogli być na bieżąco z filmami, z informacjami, jakie Wam przekazuję, całkowicie, całkowicie za darmo. A jeżeli to Wam wszystko nie wystarczy, jeżeli będziecie chcieli więcej wiedzy, możecie tak samo wejść pod filmikiem, nacisnąć funkcję Wesprzyj. Dzięki temu e, drobna suma będzie wchodzić na moje konto, a Wy będziecie mogli bezpośrednio ze mną wymieniać wszystkie informacje. E, mam nadzieję, że spotkamy się na tym kanale jeszcze raz. Do zobaczenia. Cześć!